Analiza sprzed tygodnia bardzo udana, choć pozostawia lekki niedosyt. Bitcoin pokazuje siłę w ostatnich dniach, co rozpala wyobraźnię na nowo. Co dalej? Nowe A T H czy kolejna pułapka? Zapraszam na dzisiejsze nagranie. Ja mam na imię Rafał, Gambit Tradera. Pamiętajcie, nic co mówię nie jest dla Was poradą inwestycyjną. Zachęcam, subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem, dajcie łapkę pod filmem i dołączajcie do społeczności Gambit Tradera. Link znajdziecie w opisie tego filmu. A to nagranie zaczniemy bezpośrednio od przywołania analizy sprzed tygodnia. W komentarzach zwróciliście uwagę, że miały być spadki, są wzrosty, a ja śpieszę z wyjaśnieniem. Otóż pamiętajcie, moje analizy, moje nagrania na YouTubie są aktualne na moment ich zrobienia i publikacji. Po kilku dniach oczywiście może się już sytuacja zmienić, a analiza sprzed tygodnia oczywiście była bardzo udana. Otóż nagrywaliśmy sobie i rozmawialiśmy w tym momencie i tutaj mówiłem Wam, że czekają nas spadki i te spadki się wydarzyły. Co więcej, mówiłem Wam również, że pierwszą ze stref, która może zostać zaliczona i która będzie strefą popytową, to jest strefa od około pięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dolarów i cóż, ta strefa została pięknie w punkt zaliczona, po czym zadziałała wzrostami. Ja więc uważam, że ta analiza była bardzo udana i zachęcam Was również do dołączania do społeczności, gdyż tam analizy macie na bieżąco. Tutaj rozmawiam z Wami tylko przeważnie raz w tygodniu. Cóż się dalej wydarzyło na Bitcoinie i dlaczego ten lekki niedosyt, który, o którym powiedziałem na początku? Otóż strefa zaliczona bardzo ładnie, stąd spodziewaliśmy się wzrostów. Wzrosty były bardzo dynamiczne, otóż nawet bardziej dynamiczne niż się tego spodziewałem, co nie wszystkim dało szansę się dołączyć do tego ruchu. Otóż te korekty już bardzo płytkie, co oczywiście daje szansę do dołączenia, ale to już jest handel na bardzo niskich interwałach. Czego ja bym tutaj szukał w dalszej części, jeżeli mówimy już tu o takich lokalnych ruchach, o niskim interwale? Otóż najprędzej i najbezpieczniej byłoby nam się dołączać po jakiejś korekcie wyższego rzędu, dlatego oto powiedzmy, że pięciofalowego ruchu i ta korekta wyższego rzędu na ten moment, gdyby cena zjechała do około sześćdziesiąt cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt, lepiej nawet tutaj troszkę niżej sześćdziesiąt trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt, byłaby dla mnie atrakcyjnym miejscem do tego, żeby tutaj się dołączać do wzrostów. Natomiast może się tak wydarzyć, że tego nie dostaniemy i zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Dlatego też, jeżeli cena jeszcze troszkę tutaj poprzebywa i zobaczymy być może jeszcze jedno zejście w te rejony, również to miejsce będziemy obserwować jako miejsce na wzrosty. Wczoraj czy przedwczoraj pojawiła nam się tutaj taka świeca, która była świecą, powiedzmy, że niepewności, natomiast już widzimy, że cena podjeżdża coraz wyżej, coraz wyżej i najprawdopodobniej ta świeca zostanie już niedługo zjedzona.
A jak to wygląda z troszkę szerszej perspektywy, bo mówimy sobie teraz, co tu lokalnie możemy robić, a z szerszej perspektywy, po pierwsze, przypomnę, warto o tym przypominać, wciąż duży trend spadkowy, czy wciąż duża korekta tutaj trwa i dopóki nie wybijemy tego wierzchołka, należy mieć z tyłu głowy i na uwadze to, że tutaj jeszcze w tej strefie, z tej różowej strefie do siedemdziesięciu tysięcy dolarów jest przewaga na spadki. Natomiast już od jakiegoś czasu analizujemy sobie również ruch od tego dołka, który oczywiście chciałbym, żeby był jeszcze niżej, ale mamy co mamy. Też Wam o tym mówię, że nie warto czasami czekać na coś, co może się już nie wydarzyć. Od tego dołka analizujemy sobie ten ruch jako nowo budujący się trend wzrostowy i na ten moment czekamy na ten wierzchołek, ale póki to, co tutaj się dzieje, nie zostaje przełamane, patrzymy jeszcze w górę. I ja powoli zacząłem sobie to już oznaczać jako impuls pięciofalowy. Może się okazać, że to jeszcze za wcześnie, natomiast to mi również pomaga analizować wykres w dalszej części i oceniać, na co mogę dalej liczyć. I jeżeli moje oznaczenia byłyby poprawne w tym momencie, czyli mamy dużą jedynkę, dużą dwójkę, a tutaj dostajemy niższego rzędu jedynkę i niższego rzędu dwójkę, te struktury korekcyjne są generalnie w porządku. Tutaj troszkę jest przejechane, ale to na Bitcoinie bardzo często się dzieje. Tutaj już jest bardzo ładnie. To gdyby ta struktura dalej miała się rozwijać, możemy dostać tutaj już dynamiczny wzrost, nawet, uwaga, do okolic siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Ten scenariusz jest wspierany przez to, co nam się tu przez miesiące wyrysowało. Otóż w momencie, kiedy cena będzie zjadać każdy z kolejnych wierzchołków, zjadać, czyli wybijać każdy z kolejnych wierzchołków, zacznie nam się tutaj uruchamiać kaskada likwidacji. Możemy to nazywać kaskadą, możemy to nazywać short squeezem, jakbyśmy tego nie nazywali, efekt będzie ten sam. Tutaj możemy dostać bardzo dynamiczny wzrost, który będzie przecinany tylko płytkimi korektami lub płytkimi korektami, lub oczywiście może się da wydarzyć taka sytuacja, jak mieliśmy wczoraj, czyli cena wyjdzie powyżej wierzchołka, dostaniemy dynamiczny spadek, po czym powoli będzie wracać w zadanym kierunku, aż do momentu, kiedy wszystkie te wierzchołki zostaną wyczyszczone. To jest jeden ze scenariuszy. Na ten scenariusz na ten moment się nastawiam, dlatego szukam tutaj pozycji długich, pamiętając cały czas, że jesteśmy w tej strefie, która z zasady również może nam dać spadki. Żeby w ogóle mówić dalej o spadkach, musielibyśmy zobaczyć jakiś tutaj większy sygnał wyczerpania i większy sygnał podażowy, którego na ten moment nie ma, więc Obserwujemy taki scenariusz lub też taki scenariusz lub cokolwiek innego, co by tutaj się wydarzyło. Ja chciałbym, żeby tutaj cena przez kilka, może nie tyle dni, co kilka, kilkanaście godzin poprzebywała, tak aby ta korekta, która tutaj się wydarzy, była większą, bardziej widoczną niż te dwie tutaj mniejsze. Wtedy to będzie dla mnie sygnał, że to, co tutaj się narysowało, mogę jakoś rozważać jako impuls pięciofalowy, a to jest korekta wyższego rzędu do tego impulsu. Ona może być teraz bardzo płytka. To już jest ten etap impulsu, w którym korekty mogą być bardzo płytkie. Zachęcam jeszcze raz do dołączenia do społeczności, bo tutaj na godzinowych, na piętnastominutowych interwałach będziemy już obserwować, co się będzie dalej działo. Co nam mówi w tej chwili o sytuacji Bitcoina domi-, wykres dominacji Bitcoina? Otóż mówi nam to, że ta wykres dominacji rośnie. Mówi się, że może rosnąć nawet do sześćdziesięciu procent, po czym możemy zobaczyć większą korektę, to by była szansa dla altów. Dopóki ten wykres rośnie i wykres Bitcoina rośnie, wszystko dla Bitcoina składa się dobrze. Otóż on wciąż może zaliczać te szczyty, o których przed chwilką rozmawialiśmy. Gdy tutaj zobaczymy jakąś korektę, i zawsze Wam polecam, żeby obserwować ten wykres, to jest dla nas również szansa na to, żeby pohandlować altcoiny. One tutaj mogą mieć swój czas. Przejdźmy dalej i tylko na szybciutko pokażę Ethereum, gdyż Ethereum w tym momencie jest dla mnie nieatrakcyjne do handlu. Otóż jeżeli Bitcoin będzie nagle dynamicznie rosnął, znaczy może nie tyle nagle, co będzie dynamicznie rosnął, to Ethereum pewnie podąży za Bitcoinem, ale zobaczcie, jak zachowuje się Ethereum w ostatnich tygodniach i miesiącach, a jak zachowuje się Bitcoin. Otóż Bitcoin pokonuje swoje poprzednie wierzchołki, najpierw tutaj, później tutaj. Ethereum ani sobie nie poradziło z tym wierzchołkiem, ani sobie jeszcze nie poradziło z tym wierzchołkiem. Ja na ten moment nie widzę, aby Ethereum było dla mnie atrakcyjne. Potwierdza to wykres Ethereum do Bitcoina wciąż w mocnym trendzie spadkowym, a nawet chciałem Wam pokazać jeszcze jedno porównanie. Otóż niebieska linia to jest wykres kapitalizacji altcoinów spoza pierwszej dziesiątki, który to wykres pokazał nam już, iż mamy zaliczony jakiś dosyć istotny punkt, po czym zaczynamy po raz kolejny budować wyższe wierzchołki w czasie, gdy wykres Ethereum wciąż nie wykazuje większych oznak, jakoby chciał ciągnąć do góry. To jest krypto. Oczywiście to się może zmienić w ciągu jednego, dwóch dni. Może się okazać, że za dwa, trzy dni powiem Wam, że Ethereum jest super atrakcją. Na ten moment ja tego nie widzę, więc nie skupiamy się na tym, przechodzimy dalej. A dzisiaj zamiast analizy szczegółowej wybranego altcoina pokażę Wam trzy z nich tak dosyć pobieżnie, dosyć szybko, abyście mieli jakieś pomysły handlowe na najbliższe dni. Pierwszym z nich to jest Chainlink. Chainlink, który Zaliczył bardzo fajną strefę z dużego interwału. To była strefa, którą nazywaliśmy strefą akumulacji. Został duży knot i od tego miejsca zaczęliśmy powoli piąć się w takim lokalnym trendzie wzrostowym. Oczywiście sprawne oko zauważy, że dotarliśmy do strefy podażowej i to jest strefa, którą musimy również respektować. Natomiast póki co ta strefa podażowa najpierw raz, później drugi raz dała nam korektę i te korekty nie spowodowały złamania tego lokalnego trendu wzrostowego. W związku z czym jeszcze na ten moment respektujemy ten lokalny trend wzrostowy. Co więcej, ten lokalny trend zrobił nam bardzo fajny ruch tutaj, wyczyszczając tylko zlecenia spod tych dołków, po czym dostaliśmy bardzo ładne tutaj również w miarę trendowe ruchy. Ruchy, które zatrzymały się w tym miejscu. To miejsce miało siłę i miało moc, aby spowodować tutaj korektę. Ta korekta zrobiła nam ruch w dół, który wielkościowo jest powtórzeniem tej korekty. Co możemy robić na niskich interwałach? Otóż możemy obserwować, jak się cena tutaj zachowuje. Ja chciałbym zobaczyć test tej świecy. On wypada mniej więcej przy jedenastu dolarach i z tego miejsca chciałbym również atakować ten wierzchołek. Jeżeli Bitcoin będzie sprzyjał, będzie w trendzie wzrostowym i co więcej, alty dostaną wiatru w żagle, może to być bardzo fajny pomysł na handel na najbliższe dni. B N B można powiedzieć, że podobnie, aczkolwiek troszkę w innym miejscu. B N B, podczas gdy Bitcoin robił dużą korektę, zrobiło swoje A T H, mówiliśmy o tym nieraz. Od tego A T H nastąpiła spora korekta, która mogła zaliczyć lepsze miejsce, nie zaliczyła go, został tylko duży knot i od tego miejsca wybiliśmy ten kluczowy wierzchołek. Póki co bardzo nieśmiało przebijamy. Zostają tutaj na interwale jednodniowym knoty, na interwale czterogodzinowym już się tutaj kilka świec zaczęło zamykać. Co nas interesuje w tej chwili? Interesuje nas to, że znowu nam się robi tutaj pierwszy ruch wzrostowy, korekta, kolejny ruch wzrostowy, który wybija poprzedni wierzchołek i robimy wyższy dołek, który na dodatek bardzo ładnie nam się wpisuje w miejsce do kontynuacji tego lokalnego trendu. Co więcej, B N B w tej chwili również buduje nam ruchy wzrostowe i wygląda to całkiem przyzwoicie. Następny przystanek według mnie to jest ten wierzchołek lokalny po lewej stronie, ale żeby się tutaj dołączyć, to już na niższych interwałach musimy poszukać tutaj ciekawego miejsca. To ciekawe miejsce oczywiście jest tutaj, przy czym dobrze byłoby, żeby tu się zbudował jakiś wolumen, może jakaś dłuższa wymiana zleceń, po czym my dostalibyśmy okazję, żeby tutaj pohandlować w górę już po ten wierzchołek i być może dużo, dużo wyżej.
Należy również pamiętać, że tak samo jak na Bitcoinie, na B N B tutaj sporo płynności będzie jeszcze nad tymi wierzchołkami i oczywiście gdzieś ostateczny cel to jest również tamten wierzchołek. Obserwujemy na niskich interwałach. Ostatni już na dzisiaj Doge, Dogecoin, który to również w którymś momencie zaliczył bardzo fajną strefę popytową, tutaj nawet na długoterminowe wzrosty. Od tego miejsca dostaliśmy odreagowanie najpierw, później korektę, która już nie zrobiła nowego dołka i po raz kolejny już wybicie tego wierzchołka. Wciąż tutaj cza-, czai się na nas jakaś bardzo mocna strefa podażowa, która już dała nam mocną korektę, natomiast ta korekta zatrzymała się wciąż w dobrym miejscu na kontynuację wzrostów. W tym miejscu wciąż powtarzam, zakładając, że Bitcoin będzie jednak kontynuował swój ruch wzrostowy, w tym miejscu możemy poszukać szansy na dołączenie się do wzrostów. Pamiętajcie, Bitcoin rośnie, altcoiny również będą rosły. Nie powinniśmy, nie możemy handlować przeciwko Bitcoinowi na altcoinach. Biorąc to pod uwagę, mamy bardzo ładny tutaj ruch budujący się trendowy, zakończony w dobrym miejscu, kolejny ruch trendowy tutaj już się budujący i można nawet powiedzieć, że ta korekta, która się tutaj wydarzyła, zaliczyła całkiem przyzwoite miejsce, więc to, co teraz powinniśmy obserwować, to to, co się dzieje w tej chwili, wybicie tego wierzchołka, jakiś jeszcze tutaj powrót i z tego powrotu znowu szukać szansy na dołączenie się do wzrostów. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Zachęcam do dołączania do społeczności. Dajcie również łapkę pod tym filmem, subskrybujcie, żeby te filmy dostawać od razu, kiedy się pojawiają. Wtedy te analizy są najbardziej aktualne. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.